Bo on już jest wyleczony. Wczoraj wyciągnął z basenu innego pacjenta, który się utopił.
No niby tak, ale później go powiesił za szyję, żeby wysechł.
A wie siostra, jakiego mam fajnego pacjenta z rozdwojeniem jaźni?
A co w tym niby takiego fajnego?
Obaj mi płacą. A wie siostra, mam dziwny przypadek. <clears throat> Pacjent spod siódemki powinien już dawno zejść. On zdrowieje z dnia na dzień.
Tak, tak, pani doktor, czasem medycyna jest bezsilna.
Siostro, ale po co mówiliście pacjentowi z szóstki, że chcemy mu nogi uciąć?
A co, uciekł?
Tak.
O, a pan doktor mówił, że ten paraliż to nieuleczalny jest. A pani doktor to posiada jakieś wykształcenie medyczne?
Oczywiście, obejrzałam osiem sezonów doktora House'a. Dobrze, dobrze, już siostra, dosyć tych pytań. Proszę poprosić pierwszego pacjenta.
Zapraszam pierwszego pacjenta.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dawno pani u mnie nie było.
A pani doktor, bo ja trochę chorowałam.
To proszę pokazać gardło.
Jak ta medycyna teraz poszła do przodu. Kiedyś, jak miałam osiemnaście lat i przychodziłam do doktora, to musiałam się cała rozebrać, a teraz wystarczy, że język pokażę.
Droga pani, chciałam panią przeprosić, bo na ostatniej wizycie pomyliłam się i zamiast na rozwolnienie dałam pani tabletkę na uspokojenie. Dobrze się pani czuje?
Dobrze, dobrze, osrana, ale spokojna. Pani doktor to mnie stale bada, osłuchuje, a nigdy nie zapyta, jak ja się czuję.
A tak propos, to jak pani się czuje?
A weź pani, lepiej nie pytaj. Wydaje mi się, że mój rozrusznik serca ma chyba defekt.
A po czym pani tak sądzi?
Jak kaszlę w domu, to mi się kanał w telewizji przełącza.
Następny.
Pani doktor, wydaje mi się, że jestem ćmą.
Ale to nie do mnie. Trzeba było iść do psychiatry, on przyjmuje piętro wyżej.
Może i trzeba było. Przyszłam, gdzie się świeciło. Mój poprzedni lekarz powiedział, że postawi mnie na nogi.
I dotrzymał słowa?
Tak, musiałam sprzedać auto na honorarium dla niego. Ja mam jeszcze jedną chorobę zwierzęcą.
Jaką?
Cały czas jestem głodna jak wilk.
Zaraz zbadam panią. Ma, y, pa, pa, ma pani jeszcze jedną chorobę. Jest pani brudna jak świnia. Następny proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, czy są już wyniki moich badań? Umieram z ciekawości.
No nie do końca z ciekawości. No dobrze, to potrzebuję tylko pani zgody na przeprowadzenie operacji. Proszę tu podpisać.
Um, a jak mam się podpisać?
No tak jak pani zawsze się podpisuje.
Całuję was gorąco, babcia Aniela. A pani doktor, ja się dowiedziałam, że będzie mi operał praktyka, czy to prawda?
Tak, to prawda, zgadza się.
No jak mu się nie uda?
To mu nie zaliczę praktyk.
Pani doktor, ja wzięłam a w nocy w dzień, czy ja umrę?
Wszyscy kiedyś umrzemy.
O Boże, co ja narobiłam?
Następny proszę. Co, pszczoła?
Mhm.
Urządliła?
Nie zdążyła, mąż łopatą zabił. Pani doktor, mam cukrzycę, kamicę nerkową, nadciśnienie, powiększoną tarczycę, jaskrę, kamienie w pęcherzyku żółciowym, nadkwasotę, niedowład prawej ręki, grzybicę, miażdżycę, łuszczycę, niedosłuch, reumatyzm, skoliozę.
O mój Boże, a czego pani nie ma?
Zębów nie mam, a i jeszcze mam migrenę.
Migrenę to może mieć królowa angielska. Panią po prostu łeb boli. Następny.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, jestem wykończona. Odkąd mój mąż zachorował, dzień i noc muszę czuwać przy jego łóżku.
Przecież wysłałam państwu młodą pielęgniarkę.
Właśnie dlatego. A mi, pani doktor, strasznie boli mnie wątroba.
A pije pani?
Piję, ale to nie pomaga.
A w jakiej okolicy odczuwa pani pierwsze bóle?
Hmm, gdzieś w okolicy dworca głównego. Pamięta pani doktor moją ostatnią dolegliwość?
No tak, moczyła się pani w nocy, bo śniło się pani, że przychodzi do pani krasnal, siada na ramieniu i mówi, no to siku?
No tak, i ja się zgadzałam i sikałam. Pani mi poradziła, że jak krasnal przyjdzie, następnym razem to mam mu powiedzieć siku nie.
I co, pomogło?
A skąd jeszcze gorzej?
A to dlaczego?
Kiedy ostatniej nocy przyszedł ten krasnal, to ja mu mówię siku nie, a ten dziad na to, no to może kupę. No i po ptakach było.
O, mam przed sobą pani wyniki badań i mam bardzo dobrą wiadomość.
O, to świetnie.
Nazwiemy pani imieniem nowo odkrytą nieuleczalną chorobę.
Czy to pewne?
No to następny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, żona mnie zdradza, a rogi nie rosną.
Wie pan, z tymi rogami to taka przenośnia.
Uff, co za ulga, już myślałam, że to niedobór wapnia. Chciałbym jeszcze zapisać na rehabilitację.
Ale wolne terminy są dopiero za rok.
Za rok? Ale ja nie wiem, czy dożyję.
Hmm, cóż ja mogę zrobić? Zapiszę pana ołówkiem, najwyżej się wymarzę.
Pani doktor, źle ze mną, ręce mi się trzęsą, nie mogę utrzymać w pracy pół litra.
W pracy? Pół litra?
Tak, jestem kelnerem. Pani doktor, jeszcze chciałbym podziękować za ten lek, co pani mi przepisała. Bardzo mi pomógł.
Niech pan, niech pan podziękuje lepiej aptekarzowi. Ja tylko długopis próbowałam rozpisać.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Następny.